Witam serdecznie. Dzisiaj zapraszam na przepis na domowe batony Snickers, które się tak już prezentują gotowe, zrobione. Zaraz jeszcze pokażę, jak wyglądają w środku. Są naprawdę przepyszne. Jest z nimi trochę zabawy, ale myślę, że warto. Tutaj mam około dwieście pięćdziesiąt gram masła orzechowego, do którego dodaję siedemdziesiąt gram masła, dwie szczypty soli, sto gram miodu i siedemdziesiąt gram mąki orzechowej. U mnie to była mąka z orzechów laskowych. Wszystko to razem miksujemy. Później z mąką jeszcze, aż powstanie taka masa orzechowa. Tak, przekładamy to do keksówki wyłożonej folią, wyrównujemy powierzchnię i odstawiamy do zamrażarki. W międzyczasie będziemy robić karmel. Do karmelu potrzebuję około trzysta gram daktyli. Ja moczyłam je w kawie. Do tego mam dwie szczypty soli i osiemdziesiąt gram masła. Wszystko to razem blenduję. Jeżeli ktoś nie lubi smaku kawy, no to można moczyć we wrzątku około godziny. Tak, jak już jest karmel gotowy, dodajemy, wyciągamy keksówkę z zamrażarki, prze-, przekładamy karmel na górę, na masę orzechową. Wyrównujemy wszystko ładnie. Tak, i posypujemy orzeszkami ziemnymi z góry. To też przełamie tą słodycz, bo one są solone, także to też troszkę przełamie nam smak. Tak, wszystko jeszcze łyżką, później tak trochę powbijałam te orzeszki do środka. Po około półtorej godziny wyciągamy z keksówkę z zamrażarki, kroimy na kawałki takie i maczamy to w czekoladzie gorzkiej. Z tym, z tym maczaniem w tej czekoladzie, no jest to troszkę zabawy, ale myślę, że warto naprawdę. Są pyszne, są zdrowe, są bez cukru, bardzo pożywne. Także naprawdę same plusy. Gorąco polecam Wam ten przepis. Pięknego dnia. Pa!